Jest takie angielskie przysłowie, które chciałbym Państwu zacytować, żebyśmy się poczuli razem. Bądź dumny ze swoich blizn. One są świadectwem, że walczyłeś i przetrwałeś. I z takim nastrojem spokojnie oczekujmy na przyszłość, bo ona nadchodzi dosyć trudną próbą, ale z tej próby wyjdziemy zwycięzcy, pod warunkiem, że się nie przestraszymy. A starają się nas przestraszyć z każdej strony. Starają się nas ubłocić. Po co? Po to, żeby wyrwać od nas pieniądze. Cała kampania defamacyjna, która trwa od dziesięcioleci, ale teraz bardzo się nasiliła, służy tylko jednemu. Służy przejęciu dużej części polskiego majątku. Dlaczego? Bo się należy. Dlaczego się należy? Bo tak wymyśliliśmy. Taka logika. W tej logice mieści się każda bzdura. Każda bzdura, która będzie powtarzana przez usłużnych niewolników. W tym wypadku 80% polskiego świata dziennikarskiego. Usłużni niewolnicy. Mózgi mankurtów. Jak ci, o których chodzi, nie wiedzą, kto to mankurt, to niech sięgną albo do moich wcześniejszych komentarzy, albo po prostu przeczytają gdzieś. Będą wiedzieć, kim są i jak im spreparowano mózgi w TVN-ie, w Gazecie Wyborczej, w Polsacie, ale i w telewizji publicznej. Wszędzie tam, gdzie trwa garbowanie mózgów. Tylko zapomniano publiczność poinformować, że to już nie są media, tylko garbarnie. A jak wiadomo, garbarnie produkują także dużo substancji toksycznych. Dobrze, ale dość już tych kwiecistych metafor. Do czego zmierzam? Oto w święta Wielkiej Nocy my przeżywaliśmy radość zwycięstwa naszego Pana Jezusa Chrystusa nad śmiercią, a oni, ci, o których mówiłem wcześniej, przeżywali kolejny objaw polskiego antysemityzmu. W czterotysięcznym Pruchniku tradycyjnie biczowano kukłę Judasza. Judasza, czyli odwiecznego zdrajcy, szmaciarza, kapusia. Tak to w potocznym języku wyobrażamy sobie plemię judaszowe.
I oto dopatrzono się, że Judasz przecież był Żydem. A więc biczowanie kukły Judasza jest objawem antysemityzmu. No można by powiedzieć, ludzi tak myślących można wysłać do apteki, żeby wzięli sobie jakieś leki i im przejdzie. O nie. W tej sprawie głos zabrał episkopat w osobie biskupa Markowskiego, odpowiedzialnego za dialog z judaizmem. Szkoda, że nie za dialog z kochającymi. Inaczej. I minister, którego miałem dotąd za poważną osobę, Joachim Brudziński, który także dał odpór przejawom antysemityzmu. Czyli jak dzieciaki biczowały kukłę wypchaną słomą Judasza, to jest antysemityzm. A 12 apostołów, z których prawie każdy zginął męczeńską śmiercią, nie było Żydami? A Jezus Chrystus, poza tym, że był Bogiem, to nie urodził się w żydowskiej rodzinie? A Matka Boska nie była Żydówką? Poza tym, że była Matką Boską? A święty Józef nie był Żydem? To ukrzyżowanie Jezusa nie jest aktem antysemickim, a samo powieszenie się Judasza jest aktem antysemickim. Dla porządku policję, która wszczęła postępowanie sprawdzające w sprawie biczowania figury Judasza, informuje, że Judasz powiesił się sam, własnoręcznie, 2000 lat temu w kraju nad Morzem Śródziemnym, a po drugiej stronie Europy. Nie w Europie, tylko po drugiej stronie, <laughs> tam od strony afrykańskiej. Tam się powiesił pan Judasz. Przy okazji tych rozważań, które jeszcze kilka lat temu mogły być zakwalifikowane jedynie jako wytwory mocno zainfekowanego umysłu, zaczęto przypominać nagłaśniany kilkanaście lat temu już tekst nagłaśniany przez Gazetę Wyborczą, czyli sektę Michnikoidów, tekst Ewangelii według Judasza, rzekomo odnaleziony tekst apokryficzny na terenie Egiptu, mówiący o tym, że została spisana Ewangelia także według Judasza. Co starają się udowodnić autorzy tej nowej kampanii? O to, że Judasz był postacią pozytywną i potępianie Judasza jest niegodziwe i jest także antysemityzmem jakby, ponieważ Żydzi uważają, że Judasz, no, ci Żydzi, którzy są antychrześcijańscy, czyli większość tego społeczeństwa, Uważa, że Judasz był postacią pozytywną, że nawet z punktu widzenia logiki chrześcijańskiej najpełniej wypełnił misję zbawienia, bo bez Judasza nie byłoby ukrzyżowania Jezusa. Takie rozumowanie. Można się dać na nie nabrać, naprawdę. Gdyby nie fakt, że sam Jezus Chrystus stwierdził, i w Ewangelii mamy o tym czarno na białym, lepiej dla niego byłoby, gdyby się nie narodził. Jasne? Oczywiste, koniec i kropka. Nie słuchajcie michnikoidów, bo tak jakbyście słuchali świadków Jehowy albo innych, którzy chcą wyprzeć religię katolicką z naszych głów. To nie są właśnie religijne, tylko to jest trzymanie się prawdy. Oczywiście głoszenie prawdy nie przysparza przyjaciół, wręcz przeciwnie. Ale skoro już publicznie zabiera się głos, to należy głosić prawdę, albo jest się sługą kłamstwa. To jest proste. Swoją drogą, wydaje mi się, że sekta michnikoidów ostatnio zmierza w kierunku jazydyzmu. Dlaczego? Dlatego, że jazydzi, sympatyczna społeczność z północnego Iraku, którą znam dość dobrze i bardzo szanuję, wyznanie ponad 3000 lat, jazydzi twierdzą, że anioł Paw, Tekum Melek, najpełniej wypełnił boski zamysł, buntując się przeciwko Bogu i w ten sposób doprowadzając do końca boski plan, zesłany do piekła, zatopił piekło łzami, a więc piekła nie ma. Jazydzi wierzą też w wędrówkę dusz, wierzą w reinkarnację. To sympatyczna społeczność i właściwie nie mam nic przeciwko jazydom. Natomiast ten neojazydyzm, który odrodził się na Czerskiej, w Gazecie Wyborczej i w TVN-ie, to jest dosyć intrygujące. Neojazydyzm mówiący o tym, że Judasz nie jest godzien potępienia, że Judasz jest godzien chwały. Tak, panie Michnik. Do różnych korkociągów umysłowych można dojść, posługując się korkociągiem na co dzień, a uprawiając mało higieniczny tryb życia. To tyle, jeżeli chodzi o ten akt, te akty strzeliste znanego intelektualisty ministra Brudzińskiego i reprezentantów episkopatu polskiego. Swoją drogą, zwróćcie Państwo uwagę, że w tych kościołach, w których uprawiane są tak zwane dni dialogu z judaizmem, zasłaniany jest krzyż i ołtarz, bo to obraża Żydów. Dlaczego ich obraża? Bo te symbole są im wrogie. Tak oni uznają. Skoro oni uznają, że to są wrogie symbole, a dla nas najdroższe, to chyba nam nie po drodze. Straszliwa uwaga w ustach filosemity, którym w istocie jestem. Ale będąc filosemitą, dużo czytam. I na przykład wiem o tym, że u nas jest 10 przykazań, a w judaizmie 613 bodaj, plus 200 jeszcze innych. To ciekawe. Przypomina mi się też, że w kręgu wielu ortodoksyjnych grup religijnych żydowskich pokutuje do dziś, kultywowany jest do dziś zwyczaj wieszania Hammana, czyli przedstawiciela plemienia Amalekitów, zwyczajowo nieprzyjaciela Izraela. Spójrzcie Państwo na portal YouTube, tam jest wiele filmików pokazujących wieszanie Hammana, jak też wieszanie innych kukieł. My też to przypomnimy w naszym komentarzu. No, więc jak oni to robią, to to jest przejaw mądrości, tolerancji, pokoju, a jak robią to w 4000 próchniku, to to jest przejaw ksenofobii, antysemityzmu, faszyzmu, nazizmu, homofobii, islamofobii, genderofobii, LGBT-fobii. No, wymieniłem już niemal całą litanię, prawda? Taka logika. I dopiero jak my to zaczynamy analizować, to widzimy, gdzie tkwi diabeł i co w tym wszystkim jest ukryte. Więc diabeł wyskoczył z pudełka tuż po świętach Wielkiej Nocy. W tym samym czasie, na Sri Lance.
Członkowie podający się za wojowników ISIS w zamachach samobójczych i zamachach spreparowanych na odległość zabili 359 osób, 359 chrześcijan. Zamordowano w te święta na Sri Lance. 359 naszych braci w wierze zamordowano na Sri Lance, a episkopat polski zajmuje się biczowaniem kukły Judasza. Światowy Kongres Żydów potępia biczowanie kukły Judasza. A kto wspomni o 359 zamordowanych bestialsko chrześcijanach? No tak, Hillary Clinton wspomniała. Tylko jak ich nazwała? Easter Worshippers, czyli czciciele Wielkiej Nocy. A cóż to za nowa religia? Jakaś sekta. Czciciele Wielkiej Nocy. Tak ujęła to Hilaria Rodham Clinton. Zobaczcie. Nie lepszy był Barack Hussein Obama. On również napisał o czcicielach Wielkiej Nocy. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że ktoś im do gardła już napycha filtry, przez które nie przejdzie słowo katolik, chrześcijanin, wyznawca Jezusa Chrystusa. Kto im to robi? No dobrze, to tyle w świecie. W świecie możemy też zauważyć, że właśnie zakończył żywot kolejny narkoboss, tym razem w Wenezueli. Hugo Carvajal. Człowiek z tajnych służb, przyjaciel Hugo Chaveza, tym razem został ujęty i oskarżony i podzieli pewnie los Chapo Guzmana, czy kartelu z Medellin, czy kartelu z Cali. Można zauważyć jedną prawidłowość. Wszyscy ci narkobaroni byli potężni, obracali miliardami, kiedy nie wchodzili w drogę amerykańskim służbom. W momencie, gdy przestali być dla Amerykanów wygodni, natychmiast rozpoczynały się dobre akcje i wpadali i albo ginęli, jak szef kartelu z Medellin, albo wpadali i są aktualnie sądzeni jak Chapo Guzman, albo tak jak Carvajal będą sądzeni. Nie ma zorganizowanej przestępczości w świecie bez kontroli ze strony służb specjalnych. Wybijmy to sobie z głowy. Nie ma.
zorganizowanej przestępczości w świecie, powtarzam, bez kontroli służb specjalnych. Pokazał to dowodnie pan Władimir Putin, prezydent car Rosji, który bardzo szybko za pomocą oddziału URPO z panem Litwinienko w tym oddziale zakończył żywot wielu worów w zakonie i samodzielnych mafiozów zarówno z Tambowskiej, jak i Sołncewskiej, jak i wielu innych organizacji przestępczych. Teraz mogą działać już tylko schołdowani służbom rosyjskim przywódcy rosyjskich organizacji przestępczych. I podobnie rzecz ma się we wszystkich innych krajach świata. Nie wierzcie Państwo, że istnieją przestępcy autonomiczni, niezależni. No tylko na niskim bardzo szczeblu. Podobnie jak w biznesie chyba niestety. Im wyżej, tym gorzej. Ale to takie uwagi gdzieś tam na marginesie tego, co się dzieje. Tymczasem w Polsce strajki nauczycieli. Nauczyciele już się pogubili, sami nie wiedzą już, kto ich popiera, a kto jest przeciwko nim. No, jeżeli ZNP osiąga tak wspaniałe wyniki edukacyjne, to spójrzmy choćby na ranking nauczania przedmiotów ścisłych, który prowadzony jest na całym świecie. Na pierwszym miejscu Singapur. Mniej więcej na 27. miejscu Ukraina. Na 44. miejscu Tunezja. Czytam, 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 o to nie wierzę. Jest Polska, 49. miejsce, za Tunezją. Za wieloma innymi krajami, które uważamy za mniej rozwinięte. Taki jest poziom nauczania przedmiotów ścisłych w Polsce. Brawo ZNP, brawo Broniarz, brawo nauczyciele. Nawiasem mówiąc, przestałbym już nagrywać te filmiki na miejscu strajkujących nauczycieli, bo to zbyt żenujący coming out. Coming out intelektualny, pokazujący głębię intelektualną liderów protestu nauczycielskiego. Dajcie spokój. Niedługo sami nauczyciele was pogonią, bo wśród nauczycieli większość to porządni ludzie i rzeczywiście słabo opłacani, którym należy się dużo więcej, ale liderów to macie państwo, pożal się Boże. A jacy liderzy, taka cała społeczność, więc nie pozwólcie, żeby was obrażano poziomem intelektualnym waszych liderów, drodzy nauczyciele. Tak czy owak te strajki nie przyniosą efektu politycznego, jaki oczekiwała opozycja. Pan Broniarz też nie zbił na nich kapitału. Stracili nauczyciele, straciły dzieci. Zobaczymy, co z maturami, bo to już na karku. Znany krytyk sztuki Tom Williamson zaproponował, aby iglicę katedry Notre Dame, która niedawno upadła w czasie pożaru, zastąpić wieżą minaretu.
Ponoć ma to być wyraz czci dla 100 Algierczyków, którzy zginęli we Francji w czasie manifestacji antywojennych w latach 60. Nie wiem. Czy za cały komentarz nie starcza tylko pukanie się w głowę? Europa choruje, to ciężko choruje. Źródłem choroby jest pewien ośrodek w ciele człowieka, który jest odpowiedzialny za myślenie. Ale zainfekowany bakterią lewicowości zaczyna niebezpiecznie chorować, tworząc coraz to bardziej niebezpieczne wytwory. I nie byłoby w tym nic zdrożnego, gdyby nie chęć narzucania tych upławów umysłowych całej reszcie. Europę już niestety zatruły te upławy umysłowe i wapory. Do nas to dociera w zgniłej formie i fermentuje. Fermentuje w postaci nazwisk, proszę tu sobie wypisać, różnych postaci. Także tego pana, który lubi innych panów, ale nie lubi swojej mamy. Gdyby któryś z prawicowych polityków tak się zachował wobec mamy, to pewnie mielibyśmy aferę straszliwą. Ale ponieważ robi to pan, który lubi innych panów, to nie ma afery. To nawet pani Kolenda Zalewska i Olejnik gdzieś tam odwracają głowę i mówią, pchi, to przecież nie jest żadna sprawa. Kto z was nie poszarpał mamusi, niech pierwszy rzuci kamieniem. Bez komentarza. Pan Włodzimierz Cimoszewicz odniósł się do Próchnika i stwierdził, że to jest straszliwy przejaw antysemityzmu. Od potomek sowieckich najeźdźców ocenia Polaków. On przecież taki światłowy i taki amerykański całkowicie. Włodzimierz Cimoszewicz. Już w trzecim pokoleniu ta rodzina truje polskie myślenie jak kukułki. Nie dość, że powinny siedzieć cicho i cieszyć się, że żyją spokojnie wśród spokojnego i dobrotliwego narodu polskiego, to nie, to jeszcze będą pouczać. A jak ktoś zdzieli w łeb, to będzie krzyk, że przemoc i że Polacy antysemici, dranie. No ten Cimoszewicz to by chciał być chyba Żydem, ale nic, zwykły Cimoszko. Jakieś białoruskie pochodzenie, rusko-białoruskie, a właściwie KGB-owskie. No, startuje to z list Koalicji Europejskiej. Jako do człowieka nic nie mam, bo trzeba szanować każdego człowieka, ale do jego czynów mogę określić to tylko takimi właśnie słowami. Cimoszewicz. Od stan umysłu, moralności i człowieczeństwa. No i proszę Państwa, zaczęło się.
Sunday Times opublikował artykuł, że Fundacja Otwarty Dialog, pani Liudmiła Kazlowskaja, Kramek i cała ta reszta tego kramu, tak naprawdę brali pieniądze od służb rosyjskich, że to była pralnia pieniędzy i że w ten sposób obsługiwali dwóch złodziei oligarchów, Platona i Abliazowa. Sunday Times nie zrobił nic nowego, podał tylko wyniki śledztwa prowadzonego w parlamencie mołdawskim. Ale jak opublikowała to angielska gazeta, to w Polsce się zaczęło. Eureka! No to rzeczywiście ta Kazlowskaja i ten odkryty dagawor, to rzeczywiście chyba ruskie produkty, to straszne, to chyba polskie służby miały rację, wywalając Kazlowską z obszaru Schengen, czego zresztą nie przestrzegają inne państwa europejskie. Dobrze, a kim w takim razie jest ten pan Verhofstadt i cała ta reszta, która się fotografuje z Kozłowską? Z Kazlowską fotografował się też Michnik, Lityński, Wujec, Boni i jeszcze coś tam. Cały taki tłumek postępowców. No i co dalej? Zaraz odezwie się etatowy obrońca Kazlowskiej i Otwartego Dialogu pracujący dla Niepoznaki w Onecie. Zaraz zaczną się odzywać inni. Już Kazlowskaja i Otwarty Dialog opublikowali oświadczenia, jak zwykle mówiące, że to fake news, oparty na tendencyjnych doniesieniach z Mołdawii, że to bzdura, że podobnie jak ten film opublikowany przez portal mołdawski, to nie Kozłowska, to nie Abliazow, to w ogóle nie o to chodzi. Jak długo tak można? Jak widać, długo. Jak długo ludziom można wmawiać, że się nie jest kim się jest? Można. Jak się ma media, jak się ma znane kukiełki, które będą się z nami fotografować, można to robić w nieskończoność. I zamiast postąpić tak jak z tym panem Hugo w Wenezueli, to tutaj będziemy się w Unii Europejskiej jeszcze ciągle borykać z panią Kazlowską i jej odkrowiennym dagaworem. Już sam nie wiem, jak tłumaczyć na rosyjski te wszystkie ich brednie. To ich rodzimy język, więc oni to lepiej wiedzą. Pani Kozłowska już przysłała do mnie pismo przedsądowe napisane przez adwokata Dawida Biernata, absolwenta Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, który wysługuje się Kazlowskiej, ma kancelarię w Warszawie. Możecie Państwo znaleźć gdzie, zobaczyć, co to za dudek.
Przysłali, że mam wszystko sprostować, bo przecież oczerniam Kozłowską i otwarty dialog. No to teraz ciekawe, czy wystąpi przeciwko Sunday Timesowi. Czy też będzie ich do sądu tam targała. Bo właściwie to jakim prawem ona jeszcze przebywa na obszarze Unii Europejskiej? Jest ciekawe. Może wreszcie należałoby poznać źródła działalności otwartego dialogu w Polsce, czyli przyjazd Iwana Sierściuka do Lublina na Katolicki Uniwersytet Lubelski, jego zakolegowanie się z panem Michałem Kamińskim, wówczas działaczem Prawa i Sprawiedliwości, i potem rozprowadzanie Sierściuka przez Kamińskiego po polskich postaciach politycznych. Co o Sierściuku już nie będziemy mówić, bo co, bo siedzi w kryminale koło Lwowa za udział w zabójstwie. Teraz jest tylko Ludmiła Kazlowskaja, która nie wiadomo skąd się wzięła i komu wyskoczyła spod pióra. A może o Sierściuku więcej i o początkach otwartego dialogu. O politykach, którzy wtedy biesiadowali z Sierściukiem, bo to nie tylko Michał Kamiński, ale ktoś jeszcze. Dużymi krokami zbliża się marsz 14 sierpnia. Zapraszam do Oświęcimia. Będzie to marsz życia Polaków i Polonii. Już gotowych jest bardzo wiele rzeczy. Niedługo ogłosimy listę rejestracyjną w internecie, żeby się można było zarejestrować. W ten sposób unikniemy prowokatorów, którzy chcieliby w czasie tego marszu czynić jakieś ekscesy niezwiązane z powagą miejsca i zdarzeń. 14 sierpnia spotykamy się w Oświęcimiu. Zapraszam na stronę www.gadowskiwitold.pl. Tam znajdziecie Państwo i komentarze, i publicystykę, i odesłanie do prowadzonych przez nas akcji. Kończę montaż filmu Święci z Doliny Niniwy. Niedługo ogłoszę, kiedy będzie jego premiera. Jak Państwo jeszcze chcecie wesprzeć fundusz, proszę bardzo, bo będzie potrzebne jeszcze parę groszy na muzykę i postprodukcję, ale to już tylko tak, jak Państwo sobie życzycie. Zapraszam też do księgarni www.gadowskiksięgarnia.pl. Tam jak zwykle szlag trafił i inne ciekawe pozycje. Jutro, to jest 25 kwietnia, będę na Piotrkowskiej w Łódzkim Klubie Biznesu. To jest chyba Piotrkowska 89.
Spotkanie jest otwarte, będzie można przyjść i zdobyć autograf, porozmawiać. Także jutro w Łodzi. Czwartek, 25 kwietnia. Jestem w Łodzi. A na koniec jeszcze ciekawostka. Telewizja Al Jazeera nagrała taki szkalujący ojca Tadeusza Rydzyka filmik. Al Jazeera zarzuca Tadeuszowi Rydzykowi to, że stał się integrystą religijnym i wzbudza waśnie. A któż pomagał Al Jazeerze w Polsce w nagraniu tego filmiku? Otóż jakaś dziennikarka z OKO.press, czyli portalu Kodu, pan profesor Ireneusz Krzemiński i pan redaktor Gazety Wyborczej Marcin Kącki. A więc jak trzeba, to i z Al Jazeerą się pod rękę idzie, żeby tylko napluć na jakieś polskie rzeczy. No, ciekawe. Dziś taki już bardzo wiosenny nastrój, dobre słoneczko, dobra pogoda, więc życzę Państwu pogody ducha i przypominam maksymę z początku. Bądźcie dumni ze swoich blizn, one świadczą o tym, że walczyliście i przetrwaliście. Damy radę. Pozdrawiam.